Kurczę, wiadomo, że jak jesteś już dorosły i wykształcony, rozumiem, że nie wiem, ludzie chcą się zrelaksować, napić, ale to co, to jest ten mit alkoholu w ogóle, że zbudowany jest nasz naród na tym, że ja pamiętam, osiemnaście lat miałem, jeszcze przed siłownią na rok, no i masz tą osiemnastkę, no dobra, jest po całym dniu, skończyłeś szkołę czy coś tam, dobra, co tu robić? To kupię se piwka i usiądę, no bo tak się robi, nie? Tak ludzie robią, siadasz i ci...
Tak robiłeś?
I niedużo razy, zrobiłem tak z dwa, trzy razy, ale po, poszedłem, kupiłem sobie piwa i sobie siedziałem, wiesz, i sobie przed kompem siedziałem i sobie pi, piję piwo, bo no kurwa, no tak się robi, tak ludzie robią tutaj, nie? I no i podejrzewam, że duży procent naszego społeczeństwa pada ofiarą tego myślenia po prostu, bo tak już jest i tyle.
Ty, ciekawa historia też. Chodzi o to...
Potem zacząłem trenować, bo już wróciłem z Turcji. Nie jest może historia, czym bardzo podobna historia. Pojechaliśmy na trzy tygodnie do Turcji, już tego sportu nie było długo, bo tam była kontuzja, przestałem ręczną trenować i, i co? No i w Turcji tylko była, wiesz, tylko było picie.
Libacja.
Już człowiek wrócił, ale w końcu się obudził i mówi, kurwa, no jeżeli chcemy w którąś stronę pójść, tam tylko picie, no tam, ja akurat tam ha haszyszu nie paliłem, nie?
I kebaby.
Było tylko picie i kebaby, ale mocne picie było. No i mówię, jak chce się coś zrobić w tym życiu, no to widzisz, że już kolejny rok mija, kolejny rok, kolejny rok i w sumie robisz to i co się zmienia? No nic, nie? No nic.